Ze wstępu to byłoby tyle. Teraz pokażę Wam coś takiego. Jest to mini wieża, mam oczywiście dwa głośniki. Takie fajne, małe, malutkie. Widać ładne, ja je tylko przetarłem. No i taką wieżę, tak? Ta wieża została wyniesiona, przeznaczona na śmietnik. Po prostu przestała działać. Ja spróbuję ją teraz naprawić, o ile się uda. Bo podchodzę zawsze do tego w taki sposób, że zawsze na początek próbuję naprawić. Jeśli się coś naprawi, to super. Jeśli nie, po prostu zostaje to na części. Czasem potrzeba czegoś na szybkiego, zanim się zamówi, zanim przyślą. Warto mieć różne rzeczy. Tam są fajne skarby, że tak powiem, w środku, różne kabelki, różne nawet śrubki, że tak powiem, czasem gdzieś potrzeba, bo brakuje, gdzieś się zgubi. Takie coś jak znalazł. Czyli tak, mamy to za darmo. Zobaczymy, co da się z tego zrobić. Załączyłem sobie już pod nasz bezpiecznik. Włącz prąd. O, teraz coś załapało. Wcześniej widać miga power, ale nie chce się załączyć. Faktycznie nic nie działa. Tu mi, że tak powiem, migła troszkę dioda, nie wiem dlaczego. Migła, a już nie. No nic. Urządzenie nie wskazuje żadnej reakcji. Powodów na początek już może być kilka. Może być po prostu zepsuty tutaj ten switch, włącznik, tak? Może być spalony bezpiecznik, chociaż dioda mi mignęła, więc bezpiecznik jest dobry. Może coś tam się odlutowało, może po prostu kabel coś gdzieś nie łączy, jest przerwany po drodze.
Trzeba po prostu zajrzeć do środka, wtedy będziemy wiedzieć. Po śrubkach już widać, że było kręcone, że było rozbierane. Tutaj z tyłu jakaś taśma, nie wiem co ona tutaj prezentuje, ale pozbędziemy się tego. A ona chyba, że tak powiem, trzyma, albo trzymała antenę, bo tu jest, widzę, wejście do anteny. Chyba tak, żeby nie wypadła, trzymała antenę. Dobra. To ląduje w śmieciach. A ja biorę się za rozkręcanie. I to jest właśnie to. Ktoś odkręca jakimś nożem czy czymś i już bit mi się ślizga. Jest dobrze. No niestety co nie dadzą się odkręcić. Będziemy kombinować inaczej. Śrubki zazwyczaj do rozkręcania są oznaczone takimi strzałkami. Uff, wiertarka. Wymienię sobie wiertło. Poszło. No i urządzenie mamy już rozłożone. Tutaj sobie już wypiąłem kompakt, wypiąłem antenę. Jedynie trzyma tutaj transformator. Głośniki też wypiąłem. Trzyma transformator, ale zanim ja go wy-, wylutuję, bo trzeba go wylutować, rzucę tylko okiem na stan wizualny. No nie widać nigdzie, żeby coś się paliło, coś się tliło. Widać na dobre. Trzeba sobie sprawdzić, czy jest napięcie. Łączymy tą wieżę. Czy jest napięcie na transformatorze. Czy wychodzi z niego napięcie. Nie wiem, ile tego napięcia tu będzie. Jeśli wchodzi, to jeszcze ile tego napięcia.
Tak, mamy jedno. Teraz mogę sobie to wszystko ściągnąć. Wieżę sobie położę tak. Tu mamy ten transformator, a tu tylko głośniki. Coś mi się wydaje, że na nim coś jest nie tak. Transformator sprawdziłem omomierzem bez podłączania do sieci i wykazuje na to, że jest dobry. Dobra. Czyli trzeba go podpiąć teraz do sieci i zmierzyć jego napięcie. Czyli mamy jedenaście woltów. Równo jedenaście woltów. Czyli tak, transformator mamy dobry, odkładamy tylną część. Przyczyna musi tkwić tutaj w sekcji zasilania. Najpierw by trzeba było sprawdzić. Tu już widać od razu, ja to nie wiem, czy tam rady tak pokazać, żeby mi się to nie rozwaliło, że są tutaj już ktoś tutaj oczka wkładał. Takie miedziane oczko. Właśnie pod te dziurki wpięty jest transformator. Ja go teraz wypiąłem od tej strony. Być może jest tak, że tutaj ktoś nieumiejętnie to wstawił i jest przerwa, bo jest delikatna i nie styka, po prostu nie dochodzi napięcie, tak? Druga sprawa, po drodze mamy już diody. Tutaj dwa kondensatory. Jeszcze należy sprawdzić je pod względem przewodu i za tymi właśnie tutaj wstawianymi otworami. Test diody sprawdzimy. To jest minus, plus pierwsza dioda.
Już tak mi coś nie chce pokazywać, to nie wiem. Zrobimy próbę na zasilaczu, czyli wlutuję sobie kawałek kabelka w miejsce tego transformatora i podłączę go, tu jest akurat, zmieniamy sobie na pół. Ok. Mamy to. A teraz tak, włączamy sobie zasilacz. Ustawiamy jedenaście woltów, tak jak było. jedenaście woltów, dziesięć, jedenaście. Ustawimy na równo jedenaście. Dobra. Bierzemy sobie wyjście. Dalej nam miga. Tak jakby coś nie dochodziło. Damy trochę więcej ampera. Czyli... Hmm. Czyli coś tutaj musi być nie tak. No dziwne, bo raz się pokazuje, a raz nie. To chyba nie ma znaczenia, które gdzie, no ale zmieńmy. Przynajmniej nie powinno mieć znaczenia. Też nie ma, damy więcej. Też nic się nie dzieje, muszę długo czekać.
Dobra. Teraz będziemy mogli sobie to odczepić. No proszę bardzo. To jest cały odtwarzacz płyt kompaktowych, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tak wygląda. On na razie nam nie będzie potrzebny. Musimy tutaj odnaleźć, co się stało, że nie ma zasilania. Podejrzewam tutaj te cztery diody w sekcji zasilania. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak one wyglądają. Nie jestem pewien, czy one nie są uszkodzone. To są diody czterdzieści zero siedem. Najbardziej chyba sławne są te diody. Mamy tu ich trochę. I mamy jeszcze pięćdziesiąt cztery zero osiem, pięćdziesiąt osiem dziewiętnaście. Dobra. Sprawdzę działanie tych diod na mierniku. Zobaczymy, jak on mi pokaże. Ale powinien dać. Także tak, diody okazały się dobre. Kondensatory tak samo. Więc to, co, tak jak mówiłem wcześniej, podejrzewałem i podejrzewam w każdym bądź razie jeszcze, że może być przyczyną takiego działania i zachowywania się ten przycisk uruchamiający tak całą wieżę. No tutaj trochę trzeba się nagimnastykować, żeby się do niego dostać, ale cóż innego nam zostało. Trzeba to wszystko teraz jakoś porozkręcać, gdzie widzę, że już tu było po śrubkach otwierane. Nie wiem, kto to otwierał i mi się wydaje, że to ktoś otwierał, kto nie miał odpowiednich narzędzi, czyli <clears throat> na pewno nie był to jakiś elektronik, bo te śrubki są po prostu pouszkadzane. Dobra, próbujemy to rozebrać i szukamy przyczyny dalej. Zanim rozbiorę, rozczepię te dwie płyty, sprawdzę jeszcze tak na szybkiego, czy jest przepływ między nimi. Czyli to będzie tak. To z tym jest, to z tym jest, to z tym jest, to z tym jest, to z tym.
Chyba zasłaniam, no ale dobra. Nie mam jak tego pokazać dokładnie, ale działa. Dobra, czyli jeszcze jest wpięta tutaj ścieżka. Dobra. To tu jest dobrze, ok. Wypinamy. Minęło jakieś dwadzieścia minut. Ostał się już w płycie czołowej sam magnetofon. Możemy go odłożyć. A tu mamy całe płyty, które zostały wymontowane z wieży. Dobra. Trzeba znaleźć switcha i ja już go tutaj mam. S W trzysta osiem. To jest właśnie ten switch power od załączania całego układu. Zaraz zobaczymy, czy on jest dobry i będziemy ewentualnie szukać następnych usterek. Szczerze mówiąc, nie wiem, co tu dolega, dlaczego to nie gra, ale widzę tutaj takich parę niedociągnięć. Na przykład tu jest cały system operacyjny tam ukryty. To ma za zadanie chłodzić. Kawałek blaszki robi tu widocznie za radiator i został tu po prostu, nie wiem, wyrwany albo ktoś tu coś lutował. Ja spróbuję to wlutować z powrotem. Nie wiem, czy mi się to uda, bo tutaj trzeba trafić tą dziurkę tam, tą szparkę. O, teraz wszedł. Zobaczmy. No, teraz jest dobrze. Teraz jest dobrze. Nie wiem, czy on tutaj będzie to chłodził. Ale było to, widocznie tak musi być.
Dobra, więcej już dzisiaj nic nie wymyślę. Polutowałem, popoprawiałem, część posprawdzałem, część jeszcze mi zostało. Więc jeśli coś przeoczyłem lub wiecie, co innego może tu dolegać, to piszcie śmiało. Wspólnie razem to może szybciej dojdziemy. No i na, na dzisiaj tyle. Zobaczymy, czy to będzie działać. Jak nie, to trochę części zyskamy, troszkę kabelków. Wszystko się gdzieś przyda. Dobra, do tematu jeszcze wrócimy.
Go to work and take your calls. Hang the fruits of your labor on the wall. Such precision and care. What does it matter if there's no one here to share? The flowers in the garden, the wine, the waiting for Godot, and so much modern time. All I want is what you want. I'm always waiting for a red letter day. For years perfecting a stance of measured cool, fading to insignificance. The moment one starts to understand, What on earth does it profit a man? All I want is what you want. I'm always waiting for a red letter day. For something special, somehow new, someone saying I love you. Baby, I'm